Dorota Zgutka. Ulicą Farną. Ulicą Farną idzie starsza pani z ciężarną. W głowach same kosmosy. Starej blisko do kosy. Młoda niesie nowe życie. Marzyła o nim skrycie. Pilnowała jej pewna psica, lecz to się stało w pełni księżyca. Rudy kolo będzie ta to lo. Rudy kolo będzie ta to lo. Rudy kolo będzie tato lo. Ulicą Farną wraca starsza pani z ciężarną. Były tu i tam. Były tam i tu. Srutu tu, tu. Srutu tu, tu. Tu. Czytał Czarek Papaj.